Siema, z tej strony Dragus. W tym odcinku będziemy oceniać banki widzów. Oto kryteria, które brałem pod uwagę, kiedy oceniałem banki. Po pierwsze, ilość, po drugie, wygląd, po trzecie, rzadkość. Każde brałem pod uwagę. Jeżeli bank miał ocenę co najmniej 5 na 10 ode mnie, dostawał losowego peta, którego losowałem w kole fortuny. A więc nie przedłużając, lecimy z oceną pierwszego banku. Pierwszy bank, który oceniamy, jest od Orniego. Orni ma bank tieru trzeciego, a w nim 11 petów. Pod względem rzadkości wygląda słabo, gdyż nie ma tu nic bardzo rzadkiego. Pod względem ilości też słabo wychodzi. Ogólnikowy wygląd nie jest zły, ale nie robi wielkiego wrażenia. Ocena ogólnikowa banku 3 na 10. Kolejny bank jest od Amciax. Amcia ma bank tieru drugiego, a w nim 35 petów. Są to pety w przedziale od 700 bilionów mocy do 26 trylionów. Pod względem rzadkości nieźle, ma kilka ciekawych petów. Pod względem ilości jest trochę słabiej. A ogólnikowy wygląd nie jest zły, ale też nie jest świetny. Ocena końcowa banku 5 na 10. A jeśli ocena 5 na 10, to trzeba rozdać peta. Oto co wylosowała Amcia z koła fortuny. Brawo. Kolejny bank jest od Seby i Seba nie ma nic, więc ocena prosta 0 na 10. Czwartym bankiem dzisiaj jest bank od Zjem Obiad, bank tieru 5, a w nim aż 191 petów. Jest tu potężna ilość petów, widać tu potężne pety jak Dark Matter Hellish Axolot, jak i pety słabsze, ale przydatne do zbierania indeksu. Jeśli chodzi o rzadkość, widać przyzwoity poziom trzymany, a wygląd banku ogólny wypada bardzo dobrze. Ocena 7,5 na 10. A oto nagroda dla Zjem Obiad. Na chwilę ci przerwę oglądanie, by ogłosić, że organizuję losowanie. Jeśli chcesz zdobyć dwa Rainbow Hellish Axoloty, zostaw suba i lajka i napisz komentarz o treści, biorę udział. I swój nick z Robloxa. W kolejnym odcinku rozlosuję zwycięzcę. A teraz wróćmy do odcinka. Bank od Pigwin Galaxy 35, bardziej znany jako Mr. Janek, mój moderator. Janek ma pokaźną liczbę petów w wysokości 135. Niestety nie ma zbytnio rzadkich petów ani mocnych w banku, lecz widać w banku kilka ciekawych petów. Ogólna ocena 6 na 10. Bank od Hurtas 1522, a w banku nic, więc ocena prosta 0 na 10. A teraz bank od Jestem Głupi 3. Ma on 84 pety, a w nich znajdują się pety mocne jak Hellish Axolot, Dark Matter, ale także ciekawe pety do rozbudowania indeksu typu Hell Spidery lub Dark Matter Festive Elfy. Ogólna ocena 5 na 10.
Jestem głupi wygrał ekskluzywa z koła fortuny, a więc zdobywa ode mnie Keyboard Cata. Jako że stwierdziłem, że będę rozdawał tylko jednego ekskluzywa na jeden odcinek, więc zostanie on usunięty z kolejnego koła fortuny, więc proszę nie pisać komentarza, że scam, bo nie ma ekskluzywa w kolejnych kołach fortuny. Po prostu jest jeden ekskluzyw na jeden odcinek i wygrał go Jestem głupi. Bank od Kijek 299, a w nim 79 petów. Nie wypada on dobrze pod względem siły, taki jak rzadkości. Oczywiście są ciekawe okazy, ale tylko kilka. Ogólna ocena 4 na 10. Bank od Kuba B, a w nim wielka ilość petów 8. Nie ma tu nic ciekawego ani rzadkiego. Tak samo mocnych petów nie ma. Ocena 1 na 10. Bank od Kacper Kong 11, a w nim 26 petów. Większość z nich to pety zmienione w Dark Matter. Ma on kilka fajnych petów do indeksu, a jeśli chodzi o moc, nie wychodzi ono najgorzej. Poleciłbym zdobycie silniejszych petów. Ocena 5 na 10. Bank od Szymonix 76 zawiera 27 petów, a w nim z ciekawszych rzeczy, jeśli chodzi o moc, to Empyrean Rainbow Axolot. Ale ma też pety, które przydałyby się na przykład mi do indeksu, gdyż ma wiele słabych petów zrobione na Dark Matter. Ocena 7 na 10. Bank od 1406 Miłosz, a w nim 33 pety. Miłosz jest oblubieńnikiem cupcake petów, ma ich aż 13. Dobrze się czujesz, Miłosz? A nie patrząc na nie, mamy też ciekawe pety w postaci typu Bolt Dragon, jak i dobre pety pod względem mocy. Ocena 6 na 10. Bank od Miczka i ma ono 76 petów. Jest to bank bardzo pod X, patrząc na większość petów. Są one zwykłe i nierzadkie, lecz większość jest przerobiona na Dark Matter, przez co ich wartość rośnie, przez co bank dobrze się prezentuje. Ocena banku 6, 6,5 na 10. <clears throat> Bank od Little Rose ma ono 36 petów. Bank bardzo zrobiony pod indeks i bardzo przez to mi się podoba. Prawie każdy pet inny, przy tym słabsze pety porobione na Dark Matter lub Rainbow. Nie ma tu wysokiej mocy, lecz pod względem przydatności wygląda idealnie. Ocena 7 na 10. O, a teraz bank od Judek 1977. Judek zaprezentował niebywałą ilość petów w wysokości 3, jego kolekcję ryb oraz żółwia. Ocena 0 na 10.
Bank od 3 Mix Y T X T T, a w nim 122 pety i przede wszystkim prawdziwy rarytas Huge Gargoyle Dragon. Do tego multum Dark Matter Hellish Axolotów. Może nie ma dużo do indeksu petów, lecz siła i rzadkość tu jest na wysokim poziomie. No Huge Gargoyle Dragon, nie ma co tu szykiwać, pet, którego każdy by chciał. Ocena 9,5 na 10. Brakuje mi tu tylko jakiegoś innego ekskluzywa do perfekcyjnego banku. I to jest wszystko w tym odcinku. Mam nadzieję, że się podobało. Przypominam o konkursie, zostawieniu suba, łapki, komentujcie, piszcie, co byście chcieli, żebym zmienił, co by było fajnego, jakbym dodał. Dzięki wam wszystkim, że oglądaliście. Widzimy się na kolejnych odcinkach. Narka.